To jest e, mięsiwo z kurczaka. I to jest po prostu tak opakowane, podzielne. Myślę, że to będzie komuś smakowało bardzo. To jest bardzo fajna rzecz. Na pewno dzisiaj jestem umówiona z pierwszymi osobami z Ukrainy i na pewno to przekażemy. Wszystkie darowizny rzeczowe, które otrzymuje Polski Czerwony Krzyż, zostaną w pierwszej kolejności zagospodarowane w ramach potrzeb na terenie województwa podlaskiego. Natomiast jeżeli nie wykorzystamy albo nie będzie takich potrzeb, pojadą z Ukraińs- na zaproszenie w, zgodnie ze specyfikacją Ukraińskiego Czerwonego Krzyża na teren Ukrainy.
Grupa Enea postanowiła włączyć się w pomoc dla uchodźców i podjęła kilka działań. Jednym z takich działań było chociażby udostępnienie wszystkich naszych ośrodków wczasowych i całej infrastruktury noclegowej, jaką, jaką posiada grupa Enea. Między innymi Enea Ciepło też nasze domki w Rajgrodzie e, postawiła do dyspozycji e, państwa, więc jeżeli będzie taka potrzeba, to tam też będą kwaterowani. Przekazaliśmy do dyspozycji nasze środki transportu, między innymi samochody, którymi dysponuje Enea Ciepło, więc też te dary też będziemy chyba przewozić naszym samochodem. Ale oprócz przekazała, grupa przekazała też darowiznę w pierwszym, w pierwszym okresie od razu trzysta tysięcy na rzecz, na rzecz uchodźców i oprócz tych działań realizowanych przez grupę jako, jako instytucję, powiedzmy jako firmę, e, powstała też inicjatywa oddolna, inicjatywa polegająca na zebraniu darów wśród pracowników grupy Enea, w którą zaangażowały się związki zawodowe i stąd ich tutaj obecność z nami i moje serdeczne podziękowania zarówno dla pracowników, jak i dla, dla związków za zorganizowanie i za to, że finalnie jest to dość duża, dość duża pomoc, którą możemy teraz przekazać na ręce P C K.
Dziękuję wszystkim darczyńcom, którzy włączyli się w przedsięwzięcie pomocy obywatelom Ukrainy, którzy przyjechali w ramach jako ofiary konfliktu zbrojnego na tereny Rzeczypospolitej. Też wczoraj mieliśmy przyjemność przyjąć transport czternastu ton z Anglii. Dzisiaj Enea Ciepło nam przekazuje swoje darowizny rzeczowe w postaci, tutaj Państwo widzicie, artykułów spożywczych, spożywczych, środków czystości, środków higienicznych. Bardzo dziękujemy mieszkańcom miasta Białegostoku, którzy naprawdę ofiarnie włączyli się w też pomoc naszym sąsiadom. Te wszystkie darowizny rzeczowe, które otrzymuje Polski Czerwony Krzyż, zostaną w pierwszej kolejności zagospodarowane w ramach potrzeb na terenie województwa podlaskiego. Natomiast jeżeli nie wykorzystamy albo nie będzie takich potrzeb, pojadą z Ukraińs- na zaproszenie w, zgodnie ze specyfikacją Ukraińskiego Czerwonego Krzyża na teren Ukrainy.
Także dziękujemy bardzo i zapraszamy, jesteśmy do Państwa dyspozycji.
Zakupiliśmy produkty za kwotę tysiąc pięćset złotych i jeden grosz, a jeszcze wpisaliśmy się w ideę naszego regionu, które stworzył subkonto i przekazaliśmy dwa tysiące złotych na to subkonto, na pomoc dla Ukrainy i prosimy o wspieranie nas.
I chciałem podziękować wszystkim pracownikom, naszym członkom i nie tylko, którzy oddolnie tutaj przynieśli te dary po prostu dla ludzi takich samych jak my. Bo to, że ich ten los dotknął, to tak naprawdę jest tylko przypadek. Ten los mógł dotknąć naszych mieszkańców, na takich samych ludzi jak my. I największy jest szacunek właśnie dla naszych pracowników za to, że oddolnie to wszystko przynieśli. I są współczującymi ludźmi i mamy nadzieję, że jakby to ten przykład naszych ludzi, on pójdzie dalej, że wszyscy inni w innych zakładach też będą takie składki robili, będą pomagali uciekającym ludziom, którzy tam zostawili swoje domy, rodziny, groby najbliższych i nie wiadomo, czy kiedykolwiek tam wrócą.
Są tutaj produkty żywnościowe, oczywiście produkty higieniczne, takie produkty pierwszej potrzeby, czyli te produkty, które zaraz po przejeździe jakby są potrzebne do, do normalnego funkcjonowania, do normalnego życia.